Lot kontrolny. 200 gołębi. 200. Idą.
Czekaj, kurwa, to jest banał takie chujostwo.
Patrz, patrz. Teraz Zenek będzie film. 200.
Kobieta się... Nie wyspałem się.
Pa.
Znaczy nie wyspałem się, tylko kurwa drapią, chuja latają, nie mogę połapać. My teraz ale jak pocztowe.
Zobacz. Niech idą tam w lot. Adam. Pa, poślij mu w lot. <laughs> Poślij do tego. No.
To twoje wyszwany byli?
Wyszwany siwe to moje, a czarny to też mój.
A moje czerwone.
Ale łapany. Dobra.
Nagrywaj, ładnie pasuje.
Nagrywanie.
Ładnie pasuje, no.
Idziemy. Zaraz.
Zajedziesz do domu, już płakał.
Zaraz.
Zadowolony.
Patrz, jak pośli. Zenek.
No.
Obacz. Ja nie wiem, czy do lotu to z jeden dociął się.
Wszystkie moje.
Ja cię kręcę.
Jedziemy, kurwa, odbija.
Dlaczego? No popatrzył się trochę, chuj to.
Pięknie.
Śmiejesz.
Ła.
Co ty odbijesz, tak jak i pocztowe.
O, wielka wyszwanka na najniższy pułap.
O, jej się należy trening.
Strasznie. To ona już nie moja jest. Ona już tydzień temu dała dupy.
O, nie, to nie jest jego.
Także to nie jest moja wyszwanka. To jest.
Tam chodzi jego w górze.
Ale nie, to jego, mówił, że to jego.
Ało.
Tam w górze Mirka chodzi.
A to piszczak ten. A to młody pisek.
No.
No. Patrz, jak poszli. To jest widać, że gołębie puszczane. Cały lot w górze. No.
Aj, to chyba i poszczał, i porozpierdalał.
Teraz czekamy. Zenek. Słuchaj ta.
No. A facjatkę, tu kurwa hodowców kurwa łap.
Gadajcie. O! Najwięksi hodowcy.
No.
Ta największy.
Pan Zenek.
Tutaj, tu jest prowader nasz.
Tu, tu. Tak jest. Najstarszy człowiek.
Szef, boss.
O.
Boss nasz.
Teraz zobaczymy, czy łuków puści. Bez różnicy. Gołaszyn. Gdzie co niech puszczają. Po środku.
Aby za torami puścił.
Aby za torami puścili na farfaku.
On dobrze, że telewizji się nadaje.
No,
Tak jest.
Nie?
tak, dobrze gada.
Pewnie.
No, dobrze gada.
Ma kurwa gadkę ma.
100%.
On jego tylko do telewizji.
Dwa loty puszczone.
Tylko bossa tam trochę mu twarz ten, bo to mafioza,
Oba wyszwanka chodzi. Jakaś. To moja pewnie, ta czarna.
Twoja tam to.
policjanci szukają kurwa tego szefa naszego bossa.
Wolno chodzi.
O.
Wolno chodzi.
Dobrze, posi, nie gadaj, moje tu już pewnie lądują.
No jak to?
Moje to mało puszczane tam w ławkach, kurwa, chyba ze dwa razy czy ze trzy.
Łajta. Daję pauzę, żebym znowu nie uciął tego lotu, ale ruszyli teraz.
No, teraz tak tu puściłem w zeszłym roku.
Teraz ruszyli. Dwa loty tam są.
Kurwa, jak ładnie szli. I jechałem między wszystko przede mną szli. No i zajadę do domu.
No i flagę ciągle na samochodzie.
Ani jednego kurwa nie było, <laughs> jebanego.
No, na rynku pokazane, że jest.
Nie będę rwać.
Zobaczymy, ile zostanie tutaj.
A tam ładnie poszli, a tamte strony
Tutaj to już nie nasze, może tam coś zostało.
U mnie już siedzą 15 to u mnie siedzą.
Łapacz jakiś.
Dobra, daję pauzę.
A ksiuta nie wziąłeś?
Panowie, jedziemy patrzeć i odbijać.
Adam, no szkoda ci nerwów tylko robić.
Same się nawet nie
No.
Bo on ile Zenek się wkurwia o niego, to człowieku, bo to
odzywałem. Obsraniec to.
Tamten lot, kurwa, dobrze idzie.
Ten myślał, ten szpancer myślał, że na łapie bardzo.
Dobra.
<laughs> Od razu poszedł koniec.
Pozdrowionka i jedziemy patrzeć na gołębniki. Panowie, 3, 4, 5, 6, 7. 7 u pana Adama już jest. Tylkośmy wjechali. U mnie nie wiem, ale chyba pusto było. Takie. I tiplery idą.
No.
I tiplery idą.
Cała para żółtych.
No, ale mądre.
Kurwa i Budapeszt.
Mądre gołąbeczki.
I Budapesztka żółta, no.
No, u Adama już jest 7. A u mnie tylko jeden. Czepel. Także na razie cienko. Czepel się gdzieś wyrwał. A jest tu w górze. Jakiś biały. Przyszedł. Nie wiem czy. Może mój, może Adama. Murzyn siada. O. Dopiero się zaczynają schodzić, także Adama lepsze. Na wyścigi by były lepsze. Murzyn koroniaty, czarny. Dobry. Tu jest następny, ląduje. Chodzi. Klepie, to znaczy, że mój. No to 7 do 3, ale na razie przegrywam. Nie wiem, jak tam resztę chłopaków. Na pewno też tam ostro. Nie liczy się jak, tylko mają przyjścia. Ale tyle gołębi puszczono, że naprawdę Łuków ma co ganiać. Rynek na pewno będzie trzeszczał. Budapesztka. Siwy Budapeszt.
No, Budapeszt się wyrobił. Budapeszt się wyrobił. Ze dwa razy się spóźnił, a teraz się wyrobił. Pięknie się oderwał. Dobra, damy pauzę chwilę. Jeszcze jeden. O, dzisiaj mieli ciężko w taką grupę gołębi, także
Но несчастлив, разбуди меня огнем.
jest ostro. Dobra, panowie, chłopaki dzwonią, pozdrowienka miłego oglądania, hej.
Может стать, попытаться, можешь поделиться сном every day.